Dzień dobry, ja nazywam się Michał Janowski i jestem redaktorem prowadzącym serwisu National-Geographic.pl. Dzisiaj znajdujemy się na Zamku Królewskim w Warszawie, gdzie będę miał ogromną przyjemność rozmawiać z panią Alicją Jakubowską, kuratorką wystawy Świat Rembrandta, Artyści, Mieszczanie, Odkrywcy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Myślę sobie, że podtytuł tej wystawy, czyli właśnie Artyści, Mieszczanie, Odkrywcy, będzie bardzo dobrym punktem wyjścia naszej rozmowy, bo na początku właśnie o tę rolę artystów chciałbym zapytać. Często mamy takie wrażenie, że nasi dawni mistrzowie malowali nieco wykorzystując swoją wyobraźnię, analizując metafory, wykorzystując alegorie, a dużo częściej, wydaje mi się, w rzeczywistości portretowali prawdziwe wydarzenia, to prawda?
Mhm. Jeżeli chodzi o malarstwo holenderskie, rzeczywiście kojarzymy je z taką sztuką, która ukazuje życie codzienne. Pejzaże, martwe natury, sceny z życia codziennego, bardzo czasem przyziemne, pokazujące domy, ich wnętrza, zajęcia mieszkańców. Ale mamy do czynienia ze sztuką, mamy do czynienia z artystami, którzy mimo tego, że wydaje nam się, malowali obrazy tak, jakby były zdjęciami, to jednak trzeba o tym pamiętać, że byli artystami. I tak jak współcześnie dzisiaj zdjęcia kadrujemy, zmieniamy ich kolorystykę, tak samo działali artyści w XVII wieku, 400 lat temu.
Bardzo spodobało mi się to, co pani powiedziała o tym właśnie, że oni w jakiś sposób swoje portrety i swoje pejzaże kadrowali. Czy w takim razie można powiedzieć, że przekładając trochę to na język współczesności, oni spełniali rolę dzisiejszych fotografów?
Czasami tak, czasami nie. To jest trudna odpowiedź. Niektórzy artyści rzeczywiście bardzo dokładnie malowali to, co mieli przed sobą. Pejzaże, okolice konkretnych miast. Jesteśmy w stanie rozpoznać sylwety gdzieś na horyzoncie konkretnych domów, konkretnych kościołów. Ale część z artystów bardzo ingerowała w te przedstawiane przez siebie właśnie pejzaże czy widoki miast, zamieniając nawet budynki miejscami tak, żeby obraz był jak najbardziej malowniczy, żeby kompozycja była piękna, żeby była dobrze zbudowana kolorystycznie. I to może być dla nas bardzo zaskakujące, kiedy się o tym dowiadujemy.
Chciałbym też poruszyć nieco temat statusu w ogóle Holandii w XVII wieku, ponieważ to, w jaki sposób Widzimy ten kraj teraz, może mieć nieco mylne wyobrażenie, może mieć zły wpływ na to, w jaki sposób ten kraj i ten region wyglądał w XVII wieku. On miał dużo, dużo wyższy status niż obecny.
Rzeczywiście tak było. Holandia XVII wieku, ten kraj 400 lat temu wyglądał, funkcjonował zupełnie inaczej niż dzisiaj. Obszarowo był bardzo zbliżony, niemniej jednak jeżeli chodzi o jego status wśród państw europejskich i światowych, no to tutaj ta pozycja Holandii była rzeczywiście bardzo wysoka. To było mocarstwo handlowe, mocarstwo pod względem bankowości. Giełda amsterdamska była centrum wymiany pieniądza.
Czyli można powiedzieć, że to właśnie ta kwestia finansowa, gospodarcza zaważyła o tym, że Holandia w tym okresie tak bardzo się rozwinęła?
Tak, to prawda. Holandia była, tak jak powiedziałem, mocarstwem handlowym. Kupcy dysponowali dużymi ilościami gotówki, które mogli dowolnie inwestować i bardzo często inwestowali je w sztukę.
To ciekawe, bo często jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że właśnie dawni mistrzowie z tamtego okresu działali na zlecenie możnowładców, którzy albo mieli konkretne formy nacisku na nich, albo po prostu potrafili wyłożyć najbardziej interesującą ofertę finansową. A tutaj okazuje się, że to właśnie nie władcy, a raczej bogaci kupcy i mieszczanie zlecali namalowanie obrazów, a może nawet portretów mistrzom.
To prawda, jeżeli chodzi o Holandię, to sytuacja była zupełnie inna niż w pozostałych krajach europejskich, gdzie to władcy, królowie, duchowieństwo zlecali dużą część tych zamówień artystycznych. W Holandii to bogate mieszczaństwo i w ogóle duża część społeczeństwa miała dostęp do sztuki, bo obrazy można było kupić nawet na straganach. Były wyposażeniem wielu domów, takim oczywistym wyposażeniem. I były to nie tylko pejzaże, o których rozmawiamy, i martwe natury, ale właśnie portrety. W Holandii rozwinęła się bardzo sztuka portretowa. Artyści umieli oddać nie tylko wspaniale wygląd zewnętrzny osób, ale też ich charakter. I rzeczywiście mieszczanie zamawiali bardzo wiele portretów, portretów malowanych z różnych okazji, często zawarcia związku małżeńskiego, narodzin dziecka, uzyskania jakiegoś stanowiska.
Bardzo ciekawi mnie też ten proces samego zamawiania obrazu u takiego mistrza. Czy w takim wypadku bogaty kupiec albo mieszczanin miał wpływ na to, w jaki sposób, co pojawi się może w kompozycji, czy musiał jednak zaufać kunsztowi mistrza?
Zależało od pozycji artysty. Jeżeli był to Rembrandt, to miał on wiele do powiedzenia. To był sławny artysta, bardzo doceniany przez wszystkich i miał możliwość też dyskutowania z zamawiającymi o tym, co namaluje i jak namaluje, a czasem wręcz właśnie zamawiający musieli zaakceptować jego twórcze i niestandardowe podejście.
Artyści o niższym statusie musieli pokornie przyjąć zlecenia, tak jak tego sobie życzyli portretowani.
Tak jak rozmawialiśmy, Holandia w XVII wieku była krajem, który można powiedzieć był jednym z głównych ośrodków na świecie i jestem ciekawy, czy w związku z tym, że był tak bardzo otwarty na świat, to czy w dziełach holenderskich mistrzów pojawiały się elementy znane z innych kultur, które na przykład przybyły do tego regionu razem z odkrywcami?
To jest bardzo dobre pytanie. Holendrzy podróżowali po całym świecie, docierali do Japonii, wysp Azji Południowo-Wschodniej, do obu Ameryk. I to, co widzieli, inspirowało rzeczywiście, chociaż nie tak, jakbyśmy może to sobie wyobrażali. To nie były kopie dzieł sztuki, które Holendrzy widzieli w innych krajach, na innych kontynentach. Oni wykorzystywali pewne elementy. Rembrandt inspirował się strojami, sztuką Bliskiego Wschodu. Używał papieru sprowadzanego z Japonii, żeby drukować na nim swoje ryciny. Także wielu innych artystów holenderskich, naśladując zresztą Rembrandta, bo on miał bardzo duży wpływ, wykorzystywało w swoich pracach właśnie te inspiracje, szczególnie Bliskim Wschodem, ale też jak przyjrzymy się dokładniej, bliżej różnym rycinom i obrazom, to widzimy, że też sztuką Indii.
Jestem ciekawy, czy znamy takie przypadki, w których artyści wcielali się w rolę odkrywców i sami wyruszali w podróż na drugi koniec świata, żeby w poszukiwaniu inspiracji, a może po prostu przygody, bo też wiemy, że to byli ludzie, którzy często poszukiwali nowych wrażeń.
Zdarzały się takie przypadki i wiemy o tym. Artyści holenderscy często podróżowali po Europie, udawali się do Włoch, tam szukali inspiracji. Potem to włoskie ciepłe światło jest widoczne w wielu holenderskich pejzażach, o których mówimy italianizujące, ale niektórzy Holendrzy udawali się dużo dalej, na przykład do Ameryki Południowej i do krajów Azji Południowo-Wschodniej. Tam na przykład na Molukach portretowali władców tych wysp i właśnie jeden z takich portretów prezentujemy na naszej wystawie. Więc byli bardzo otwarci na świat, który poznawali.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę, a naszych widzów zachęcam do odwiedzenia wystawy w Zamku Królewskim, bo mogę powiedzieć z własnego wrażenia, że to jest piękna, piękna wystawa, na której można zobaczyć naprawdę niezwykle interesujące dzieła.